Oddział w tej formie działa od dwudziestu trzech lat, czyli od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i oboje z panią Dorotą z oddziałową pracujemy na tym oddziale od tych dwudziestu trzech lat.
Na naszym oddziale, głównie na sali porodowej, jest tutaj piękna praca, bo tutaj się rodzi drugie życie, także rodzice są szczęśliwi, a jeśli są rodzice szczęśliwi, również są położne i lekarze szczęśliwi.
W ostatnim okresie staramy się rozszerzyć dostępność dla pacjentek ciężarnych, rodzących, dostępność do sal porodów rodzinnych, dostępność do znieczulenia do porodu zewnątrzoponowego. Staramy się, żeby to znieczulenie było dostępne dwadzieścia cztery godziny na dobę we wszystkie dni tygodnia. Na dzień dzisiejszy ta dostępność jest jeszcze trochę ograniczona, ale codziennie mamy dostęp do anestezjologa, który może poprowadzić takie znieczulenia. W ostatnim okresie zaczęliśmy długofalowy program remontu położnictwa, traktu porodowego, a w, mam nadzieję, że w następnej kolejności oddziału ginekologii z pododdziałem patologii ciąży. Są już pierwsze efekty tego remontu. Nowocześnie wyposażona sala porodów rodzinnych, kompletnie przebudowana, z nowym sprzętem, z nowymi możliwościami, z miejscem dla partnera, z nowoczesnym łóżkiem porodowym, z bardzo dużym, wygodnym węzłem sanitarnym, przygotowanym również do imersji wodnej. Także z pełnym zapleczem jesteśmy zadowoleni, że pozyskaliśmy środki od sponsorów zewnętrznych. Tutaj głębokie podziękowania dla podmiotów gminnych, które czynnie uczestniczyły w zbiórce pieniędzy na początek tych remontów.
Zaczęliśmy od remontu sali porodowej, która tutaj wzbudza piękny wystrój, z czego rodzą się od razu domowe, fajne emocje. Jest stanowisko super dla pacjentki w postaci łóżka porodowego, takiego Mercedesa. Też mamy na cztery jeszcze stanowiska do porodu, które również wyposażone są w nowoczesne, wygodne, funkcjonalne łóżka porodowe, stoliki Majo oraz stoliki przyłóżkowe. Każda rodząca ma wiele wątpliwości, problemów, jak to się skończy, czy dam radę i tak dalej. Wchodząc na salę porodową, współpracuję z położną, która rozwiewa te wszystkie problemy, wątpliwości, opowiada, co będzie się działo dalej, że da radę, że ma znieczulenie zewnątrzoponowe najczęściej zapewnione, więc wszystkie niepokoje są rozwiane.
Jeżeli chodzi o Strach przed porodem pierwszym, czasami kolejnym. Tutaj współpracujemy z bardzo dobrze prosperującą w Kościerzynie szkołą rodzenia. Część zajęć odbywa się nawet w obrębie oddziału położniczego. Część zajęć odbywa się w obrębie traktu porodowego, żeby pacjentka między innymi wiedziała, jak to wygląda, gdzie ma przyjechać, dlaczego ma przyjechać, z czym ma przyjechać, co zabrać ze sobą, gdzie mają mąż przywieźć. To są takie ważne rzeczy organizacyjne, gdzie już to rozwiewa pewne wątpliwości.
W trakcie porodu rodzącą zajmuje się od początku do końca położna oraz lekarz ginekolog położnik.
Cały okres porodowy i poporodowy przez dwadzieścia cztery godziny na dobę jest dostęp do specjalisty neonatologii, czyli specjalisty pediatrii od nowonarodzonych dzieci, co zapewnia duży komfort i nam jako położnikom, i personelowi położnych, i oczywiście rodzących, i rodzinie.
Prowadzimy porody aktywne, mamy do tego też sprzęt w postaci na przykład worków sako. Po porodzie zapewniamy pacjentce nieprzerwany dwugodzinny kontakt skóra do skóry z noworodkiem. Po tych dwóch godzinach po obserwacji pacjentki oraz noworodka pacjentka przetransportowana zostaje w oddział położniczy pod, i tam również ma opiekę położnej z oddziału położniczego. Noworodkiem na oddziale położniczym zajmuje się pielęgniarka noworodkowa i lekarz noworodkowy. Panie mogą skorzystać z porady położnej laktacyjnej. Na sali porodowej również po porodzie uczestniczy z mamą położna kangurująca. Przez dwie godziny uczy, jak przystawiać noworodka do piersi oraz uczy karmienia piersią.
Jeżeli chodzi o położnictwo, mamy nadzieję, że doprowadzimy do sytuacji, gdzie będą praktycznie warunki hotelowe dla pacjentek po porodzie, czyli pacjentki będą przebywały w dwuosobowych salach z własnym węzłem sanitarnym. No, to jest nasza przyszłość. Równocześnie myślimy o przebudowie oddziału ginekologii i poddziału patologii ciąży jako następstwa tego wszystkiego, co się rozpoczęło, jeżeli chodzi o naszą pracę położniczą. Jeżeli chodzi o ginekologię, od wielu lat staramy się w miarę jak najnowocześniej obsługiwać pacjentki wymagające ginekologicznych operacji, zabiegów, diagnostyk. Dużo operacji przeprowadzamy w technikach niskoinwazyjnych, w laparoskopii. Dysponujemy nowoczesnym histeroskopem, czyli sprzętem do operacji wewnątrzmacicznych. W ostatnim czasie mocno rozwinęliśmy program profilaktyki nowotworów szyjki macicy, gdzie pobieramy w kolposkopii celowane wycinki. Oddział zabezpieczają lekarze z, z, wszyscy ze specjalizacją z położnictwa i z ginekologii. Są dwa wyjątki, dwie dziewczęta, które są na rezydenturze i u nas się szkolą. Również dwójka lekarzy przyjeżdżających z zewnątrz na oddziały to nasi wychowankowie, którzy pod naszą pieczą skończyli specjalizację z położnictwa i z ginekologii. Także tutaj serdecznie zachęcamy do tego, żeby cały okres ciąży, cały okres porodu, okres poporodowy wiązać z nami, korzystać z usług szkoły rodzenia, z usług naszego traktu porodowego, z usług naszego oddziału położniczego jako całości. Nie tylko, że ma tu się odbyć poród, ale również jesteśmy w stanie współuczestniczyć w pomocy przy prowadzeniu ciąży i w rozwiewaniu już na etapie ciąży pewnych problemów.
Zapraszamy wszystkie ciężarne, nie tylko z okolic Kościerzyny, do odbycia porodu w naszym szpitalu. Mamy tutaj personel dobrze wykształcony, z długoletnim stażem, profesjonalnie opiekujący się rodzącymi i nie tylko. Mamy tutaj właśnie sprzęt na sali porodów rodzinnych nowy do monitorowania tętna płodu i czynności skurczowej mięśnia macicy. Także serdecznie wszystkie ciężarne zapraszamy do szpitala, do porodu.